Hej, już od poniedziałku 3 listopada znajdziesz ofertę specjalną od Biedronki, odkryj krainę zabawek w najnowszym katalogu. Drewniana kuchnia marki Ele Fun w supercenie za 159 zł. Super hit pluszaki od Ele Fun, różne rodzaje, już od 14,99. Ceny jak z bajki, figurki Funko Pop, różne modele do wyboru, ceny już od 14,99. Koszyk zakupowy Biedronki, 29,99, zestaw Mały Market, za jedyne 44,99. Drewniana kolejka, 3 modele do wyboru, ceny już od 79,90.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Drewniany warsztat, kuchnia lub studio wizażu marki Ele Fun, 89,90. Lalka Roxy z akcesoriami, różne modele do wyboru, ceny już od 44,99. Super hit, popularne koniki na kiju, 3 modele do wyboru, 69,90 za sztukę. Tor z elektrycznym autkiem, 99 zł za opakowanie. Zabawki dla niemowląt, różne modele do wyboru, pomagają w nauce kształtów, kolorów i liczb, ceny już od 89,90 za zestaw. Odkrywczy domek, w supercenie, za 229 zł, interaktywny traktorek, 99 zł za sztukę. Z myślą dla małych fanów bajki Bluey, do wyboru figurki, domki, ceny już od 79,90. Psi Patrol rusza do akcji, świetna oferta zabawek czeka na Twoje dziecko, jak zawsze w supercenach. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.